Witam Was w nowej serii na tym kanale Wojcraft, to znaczy, słuchajcie, będziemy grali Minecrafta na Robloxie. Żartowałem! Co wy myśleliście, no, że mnie nie stać na Minecrafta? <laughs> Nie, znaczy stać mnie, ale no, w ogóle zespiliśmy się w dżungli tego białego. Oj, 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 oj. Przepraszam bardzo, ale... No. Dobra, dobra, dobra. Teraz powinno być git. A nie, no bo kurde. O Jezu, ja was bardzo przepraszam, ale ja to chciałem jakiś fajny wstęp zrobić. <laughs> To jest za głośno bloki. Dom. Tak. Dobra, dobra, jest git. A, jeszcze no, ja ogólnie się będę starał nie jąkać, tak uznajmy, jak na innych tych kanałach, no, tak jak na innych filmach. A i dziękuję Łukaszowi Kądzieli. Bardzo pozdrawiam, dziękuję za subika. Hehe. Mam nadzieję, że wam się spodobało moje cięcie piękne, znaczy moje wstępniak. Nauczyłem się robić takie tak jak Pojan tak robi, to ja tak samo. Nie zwracajcie na mojego skina, tak jakiego mi ustawiło. No to jest czarna owca. Zrespiliśmy się obok mega dużo owiec jest. Jedną siekierę. Jeden kilof. Dobra. <laughs> Ale mam cela. Dobra. Chodź tu.
Tam są jeszcze. Jeżeli byście... O nie, dobra. To ja nie będę zabijał, bo ona ma dzieci. A, jeżeli chcecie, żeby może nagrał film z moim braciszkiem. Ja wam szczerze powiem, ja już jeden nagrałem moim bratem, ale był kompletnie nieudany. To nie ma go na kanale, ale... No, nigdy się nie pojawi. Ja tylko tak wam powiem, że słaby zrobiliśmy i z gry, której mi się... Może jak ktoś zna taką grę jak Inscryption. Dobra. Dobra, rozejdźmy się, czy... Okej, są melony. Dobra, idziemy do kopalni. Zrobimy se. Ja tutaj będę ten odcinek nagrywał 15 minut. A. I piszcie w komentarzach, czy chcecie w ogóle... Czy chcecie jakie odstępy na posty, jakie długie odcinki, czy mają być długie, czyli uznajmy 20 minut, czy mają być średnie takie 15, czy mają być takie pomiędzy, znaczy czy mają być krótkie, czyli 10 minut uznajmy. Ja oczywiście do wszystkich oczywiście prośb się dostosuję. O, czy ja trafiłem na węgiel? To. Możecie nic tutaj za bardzo nie widać, ale ja niestety nie umiem, nie mam czegoś takiego jak, uznajmy, cienie w ciemności. Bo są na to mody, ale to jest bez modów. A! I zapomniałem. Zapomniałem wam przedstawić tą nazwę naszej serii, która się nazywa Wojcraft, czy jakoś tak. Wojcraft. Nie wziąłem craftinga. Gdzie jest mój crafting? Gdzie ja te rzeczy robiłem? Crafting table. Gdzie jest mój crafting table? Ja już wam mówię, nie jestem... O, tu jest. Ja już wam mówię, że ja nie jestem jakimś super pro graczem, to nie musicie się ode mnie spodziewać, uznajmy, jakichś trików jak u Dreama, bo ja to jestem zwykły mały, mały youtuber, który dopiero zaczyna ze swoją, można powiedzieć, karierą. Jak to mogę w ogóle nazwać, że to jest kariera? W ogóle. Dobra. Idziemy w świat. Oj.
Żyj se mała. O, a coś z nową mamę, dobra. Ała. Dobra, musimy w którą stronę iść. Jak znajdziemy tutaj wioskę, to będzie mega fajnie. Że wioska to jest jedzenie, wioska to jest darmowe żelazo, jeżeli ktoś w ogóle wie. A, już wam mówię. Gram na najnowszej wersji 1.20. Jakby co, ja dopiero pierwszy raz gram na 1.20, to trochę mogę i craftingów nie znać, i takich innych. Ale no. O! Jak ten, Tarzan, jestem Tarzanem. Czy ja coś tutaj stąd widzę ciekawego? No niezbyt, ale widzę krowy. Ale trik! Shot, bo! Dobra. Ścinę cukrową. No. Wioska, wioska. Wioseczka, no proszę was. Dajcie jakąś wioskę. To nawet może tam zamieszkam. Ja oczywiście jestem rasowym graczem Minecraft. Bo wiecie, to... O, za krowa! A myślałaś, że się ode mną... A no tak, to nie 1.3. No tak, to... Panie! Wy teraz oglądacie super pro playera. Ja to robię trik jak Dream. W ogóle XD, no bo mówiłem tam w jakiejś minucie, no że nie musicie się ode mnie spodziewać jakichś trików jak Dream, albo że ja to powiedziałem w myślach, a teraz mówię, że jestem jak Dream. Co to jest tam to czerwone, widzowie? Wy też to widzicie? Tam takie czerwone co coś było. Co jest za tym drzewem? Idziemy tam. Albo też jak znajdę nowy biom, to może tam też się osiedlę. Ale patrz, tam. A, to jest chyba grzyb. No, a, dobra, to jest grzyb. Dobra. Gdzie jest słońce? Dobra, nie wiem. O, pszczoły! Bzz, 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 bzz. Armia krówek.
W ogóle śmieszne, że tak te kury w ogóle... Śmieszne, że w ogóle te kury nie uciekają ode mnie. A jeżeli jakieś by były problemy ze dźwiękiem lub z czymś, to oczywiście piszcie w komentarzach, bo ja też dopiero się uczę i no. Ja ogólnie pozdrawiam wszystkich. I też proponuję wam wpadać na mojego nowego shortsa. Zostawię wam linka w opisie. W ogóle. Bo mój short, szczerze wam powiem, dobrze wyszedł. Znaczy tam, czy widzieliście, że zwykły film zdobył 10 wyświetleń, też możecie pójść na shortsy, żeby też więcej ludzi je widziało i po prostu żebyście mogli mi pomóc z rozwijaniem się, no, że jak wy... A, jak oczywiście subskrybujecie, to musicie oglądać te filmy, bo inaczej to... Bo jeżeli nie, no to po prostu nie będą się te filmy i innym pojawiały. To oczywiście proponuję, żeby subskrybować. Robi się powoli noc, to ja bym proponował tutaj gdzieś zrobić na razie taką... Okej. Słyszałem, jakby ten gościu z trójzębem wyszedł. Wiecie jaki ten... Z jakiejś aktualizacji, chyba z 1.8, ten, który rzucił właśnie trójzębem. Dobra. O nie! Woda, to idziemy po drugą stronę. Ojej. Noc się robi. A noc to jest coś, co ja bardzo oczywiście uwielbiam. Oczywiście żartuję. Dobra. Tak jak prawdziwy gracz Minecrafta zabuduję się. Zrobię łóżko i prześpię swoją pierwszą noc. No w ogóle fajnie było, gdyby ten kolor tam na dole by się zmieniał z, uznajmy, kategorii tego. Z drewna, uznajmy, jeżeli by było to z nowej aktualizacji drewno, to powinno być te nogi, uznajmy, te fioletowe lub różowe. To by było mega. W ogóle.
A jeżeli będziecie już pisać: ej Wojtek, kiedy ty wejdziesz do kopalni? Bo trzeba zrobić. I już wam mówię, nie w tym odcinku. To jest pewne. To już możecie zapisać. Następny odcinek też planuję jakieś zabrać żelazne itemy i znaleźć wioskę. I piszcie, czy chcecie robić tak, żebym robił, czy jak po prostu, czy mam robić wszystko na tym, czy mam wszystko robić na jednym odcinku, czyli tak uznajmy, że mam nie robić pomiędzy nagraniami jakichś rzeczy, czy właśnie na odwrót, że mam robić rzeczy pomiędzy nagraniami. To mi by też bardzo mocno pomogło, bo każda porada mi się przyda, to wiecie, tam na dole idźcie i piszcie komentarze, bo jeden, jak to mówią, sub do suba, like do lajka, aż będzie 20 subów. Teraz czekam na 20 subów. Tak, zbieramy 20 subów. To piszcie, to róbcie konta, niż nawet róbcie konta swojego psa, Pimpka, lub uznajmy konto waszego dziadka. Idźcie do dziadka i mówcie, zasubskrybuj ten kanał. O, ze wszystkich kont macie subskrybować ten kanał. Trochę chyba przesadziłem. No to wracamy. Dobra. My to już powoli będziemy kończyć ten odcinek. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Nie, w sumie jeszcze nie dziękuję, bo jeszcze to nie jest koniec tego odcinka, ale za niedługo kończymy. Przepraszam, że tak się trochę podekscytuję, że po prostu jestem podekscytowany. No. Oczywiście mięsko sobie przepalamy. Ja wam... Dobra, to teraz już mogę się z wami pożegnać. Czekajcie. Nie to. O. O. Ja wam dziękuję za oglądanie, że byliście na tym odcinku. To było Wojcraft. Jak coś, to następny odcinek. Nie wiem, kiedy się pojawi. Mam nadzieję, że za niedługo. Przepraszam, że była przerwa w nagrywaniu, ale były problemy. Nowy dom. No. A jeżeli kto to dotrwał, to piszcie w komentarzach hashtag seria, to będę przypisał tego serduszka. No to ja już kończę ten odcinek. Dzięki za oglądanie. Cześć.